Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, moi drodzy Państwo. Dzień dobry kochanemu Państwu. Tak muszę mówić, bo inaczej są reakcje nieprzychylne. Słuchajcie, nowy tydzień się zaczął. Państwo wiedzą o tym, prawda? Ja też. I postanowiłem wyciągnąć z urlopu ciotkę Dorotkę, która już prawie albo więcej niż dwa tygodnie w ogóle słowa. Nic, nic nie wiadomo było. Jest okres urlopowy, jest okres ogórkowy sezon, ale ciotka tak czy inaczej no powyciągała różne takie perełeczki, no i dzisiaj ona. Wiecie Państwo, w tej chwilowo Prawo i Sprawiedliwość w dobrym humorze, w bardzo prezes w świetnym w Lublinie nawet zażartował wesoło, powiedział <laughs> do pana Czarnka, kierując spojrzenie. To chyba pan, pan Czarnek powiedział, a jeśli nawet nie powiedział, to i tak to powiedział. No więc wszyscy po prostu się swajdali ze śmiechu. Dobra forma PiSu jest spowodowana gorszymi notowaniami koalicji. Pewnie o tym też będzie. Zapraszam Państwa gorąco. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie pierwsza zwrotka. Do toruńskiego Tadzia pielgrzymka się odbyła, lecz Jarek się nie zjawił i Duda nawaliła. Prezydent elekt tudzież znać niknął Tadzia wpływy, być może nawet w PiSie stwierdzili dość tej zgrywy. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie druga zwrotka. W Szczecinie jest przypadek, na który są papiery, że pacjent zachorował i cierpi na cholerę. Ja coś podejrzewałem, diagnoza zda się prosta, że żyjąc w naszym kraju cholery można dostać. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie trzecia zwrotka. Sondaże wykazują nie całkiem przez przypadek, że Tusk to zgrana karta, urasta zaś pan Radek. Czy zmieni on Donalda i dziury on polata? Czy koalicja wytrwa przez dwa najbliższe lata? Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie czwarta zwrotka. W pajacu prezydenckim pakuje Andrzej Klocki, za chwilę swoje własne rozłoży tam Nawrocki. Niełatwo jest po latach pakować, widać po nim, a jeszcze ludzka wdzięczność, co goni i to goni. Jak mawiał wujek Zaskroniec, teraz będzie koniec.
No i tak właśnie ciotka Dorotka po urlopie. Proszę Państwa, dwudziestego pierwszego lipca dzisiaj, poniedziałek. I imieniny, no jak to zwykle dwudziestego pierwszego lipca w poniedziałek imieniny obchodzą Daniel i Wiktor, a także Andrzej, Arbogast, Benedykt, Ignacy, Jan, Julia, Just, Klaudiusz, Laurencjusz, Laurenty, Prakseda, Wawrzyniec i Zotyk. Najserdeczniejsze życzenia kochanym Państwu solenizantom. Przysłowie jest. Gdy listki ziemniaków w górę spoglądają, to nam na pogodę znak pewny dają. To są mądrości. Cycat dnia Nicolas de Chamfort. Najbardziej straconym dla człowieka jest dzień, w którym się nie śmiał. Mam nadzieję, że Państwo się chociaż troszkę uśmiechnęli w, przy ciotce, natomiast na pewno uśmiechną się Państwo przy grze półsłówek. Basia Bocian, prawdziwe nazwisko znane redakcji, przysłała dziś medyczną grę półsłówek. Mamy w bąciku Kasi. Dzisiaj mianowicie, proszę Państwa, krupy z dętkami. No tak, choroby W, choroby W, choroby W wciąż grożą nam. Choroby W, choroby W, choroby W tu i tam. Dziękuję, do widzenia.